Witam Państwa. Dziś pokażę karmienie oto pięknej samiczki Linothele Legoloides. Jest to dość agresywny gatunek, ale ciekawostką jest to, że można ją wytresować. Ja akurat nauczyłem jej komendy stój w miejscu i się nie ruszaj. Proszę zobaczyć jej agresywną postawę. Tak. Dosyć wyrośnięta, jak widać. I bardzo agresywna, proszę zobaczyć. O, jak atakuje. O, jak się nastawiła. Proszę bardzo, coś pięknego. Tak już jest w takiej pozycji bojowej. To podam jej, proszę zobaczyć, drewnojada. Wciąga je oczywiście lewą dziurką od nosa. No ale dla niej to pestka, jak widać. Proszę zobaczyć. Drewnojad już ginie. O, tak. I zjadła w mgnieniu oka. Dziękuję bardzo Państwu za obejrzenie tego filmiku. I pozdrawiam. Orzelo.